Prawa mężczyzn w Polsce są marginalizowane. Nie wiem, jak można czuć jakąś wyższość nad drugim człowiekiem ze względu na płeć, wykształcenie czy status materialny. Chyba ważne, czy jesteśmy dobrymi czy złymi ludźmi. Ważne jest, by w człowieku znaleźć człowieka. Cześć kochani, witam wszystkich bardzo serdecznie. Bardzo duży wysyp w internecie jest ostatnio odnośnie łamaniu praw kobiet, o tym, że my kobiety jesteśmy uciemiężane w tym kraju i bardzo ciężko nam się z tego powodu żyje. No cóż, ja mogę powiedzieć. Chciałabym Wam pokazać, jak ostatnio mężczyźni zostają odbierani. Chciałabym jakoś wyrównać te szanse. Jeśli chcesz wesprzeć moją pracę, to zachęcam do zostawienia łapki w górę, będzie mi bardzo miło. A teraz zaczynamy. Zapraszam.
If you leave her standing all alone at the altar, daddy's daughter gonna.
Do najbardziej przykrych spraw dochodzi w momencie, kiedy dwoje ludzi się rozstaje, a między nimi jest dziecko. Niestety, ale bardzo często rozstania bywają burzliwe, patologiczne i ani z jednej strony, ani z drugiej strony nie ma chęci porozumienia. Oczywiście kto na tym wszystkim cierpi? Ano dzieci. Kto w takiej sytuacji ma lepszą pozycję? No nie ukrywajmy, że matki. I ja nie chcę być źle zrozumiana, że wszyscy ojcowie są krystaliczni, a baby takie złe i chcą ich ogołocić, ale to, że mężczyźni piją, biją, awanturują się, nie przykładają ręki do wychowywania dzieci, to jest wielokrotnie mówione. Nie jest to żadną tajemnicą i nie chodzi mi o to, żeby mówić o sprawach, o których wszyscy trąbią, ale myślę, że dobrym pomysłem będzie to, aby pokazać Wam drugą stronę medalu i to nie tylko w przypadku rozpadu związku, ale także w innych dziedzinach życia. Myślę, że zaczniemy sobie od tych alimentów i alienacji, bo jest to taki, mam wrażenie, temat trochę tabu, temat, w którym zawsze oprawcą jest mężczyzna, ale ja uważam, że przemoc nie ma płci. Przemoc fizyczna, psychiczna czy ekonomiczna. I wiecie, jak są wydzielane w Polsce alimenty? Na podstawie możliwości zarobkowej, a nie zarobków. To znaczy, że to, że zarabiasz mało, ale masz większe możliwości zarobkowe niż twoja wypłata, którą obecnie posiadasz, to nie oznacza, że będziesz płacił mniej. I wiecie, moim zdaniem wiadomo, że dzieciom się nie żałuje godnego życia i nie powinno się płacić na dziecko jakichś tam ochłapów. Jednak często sytuacja wygląda tak, że ojciec musi brać kolejny etat, żeby zapłacić alimenty, co przekłada się na to, że nie widuje się e, dostatecznie często z dzieckiem i zanikają więzi rodzinne. Wiecie, często jest tak, że jedno wyklucza drugie, albo praca, albo spotkania z dzieciakiem. E, czy jest to fair? No pozostawiam to Wam do dyskusji. Kolejna sprawa to to, czy mężczyźni mają duże szanse na otrzymanie wyłącznej opieki nad swoimi dziećmi. Otóż nie. Zwykle takie sprawy przegrywają i pamiętajcie, że nie wszyscy mężczyźni to patologiczne ochlej mordy. Możecie mi nie wierzyć, ale istnieją równie dobrzy ojcowie, jak i przemocowe matki. Dlatego powtórzę, przemoc nie ma płci. Jednak jedna strona jest bardziej faworyzowana niż druga i wydaje mi się, że to jeszcze Taka naleciałość z czasów, kiedy kobiety siedziały w domu z dziećmi, nie pracowały i zajmowały się wyłącznie domem i dziećmi i faktycznie ta więź mogła być silniejsza. Ale teraz w przypadku, kiedy i ojciec, i matka siedzą po dziewięć godzin poza domem, bo pracują, dziecko jest w szkole czy przedszkolu, to raczej nie powinno tak wyglądać. Powtarzam, że mówię um, o ludziach niepatologicznych. Patologię odłóżmy na inny plan, bo tak naprawdę przez tę patologię, którą tworzą ludzie, normalny człowiek nie może się domagać swoich praw. Ale zobaczcie na ten film.
Czy uważasz, że w Polsce mężczyźni mają za dużo praw w porównaniu do kobiet?
Tak, trochę. W sensie jestem w to ciemna, aczkolwiek może, może trochę za dużo mają, za dużo mają wolności.
Na jakiej płaszczyźnie mają za dużo na przykład?
Nie wiem, w sensie nie wiem, nie mam zielonego pojęcia, po prostu nie lubię mężczyzn.
No i jak się okazuje, mężczyźni mają za dużo wolności. Ona nie wie dlaczego. Ona nie poda nawet przykładu, bo go nie zna. Ale komu można podziękować za to? No ja myślę, że posłom i posłankom chociażby lewej strony, która ciągle robi nagonkę na płeć męską. Oczywiście mi jest bardzo szkoda mężczyzn, że często pracują bardzo ciężko fizycznie, żyją krócej, a nie mają żadnego wsparcia, chociażby już wspomniana nieraz emerytura. Ja sobie nie wyobrażam, że prawie siedemdziesięcioletni mężczyzna układa bruk albo pracuje na wysokościach czy na platformie wiertniczej. Przepraszam bardzo, bardzo, ale jak dożyje emerytury, to będzie kaleką. Każdy wie, jak układa się tę cholerną kostkę na kolanach. Wiecie, co taka praca robi później z nogami, z kręgosłupem. Ja serio nie rozumiem, skąd ta wrogość do mężczyzn. Mam wrażenie, że zaczyna się ich uważać za niepotrzebnych społecznie szkodników, że nic nie wnoszą do naszego życia. To jest dość smutne. Przypomnę wam ten film Pań z Lewicy.
Wszędzie jesteśmy na drugim miejscu albo przedostatnim, ponieważ nie mamy penisów.
Są weekendowe programy ludzi z penisami tylko. Są. Ja nie mówię, że ich nie ma. Tak?
No i zobaczcie, gdzie tutaj oczekiwać jakiegoś szacunku, skoro inne kobiety nazywają mężczyzn penisami. A jak Korwin poszedł do tych szowinistów swoją drogą odklejeńcy w drugą stronę, taka męska lewica, to był hurdur. I tutaj kolejny raz wychodzi na to, że lewicy wolno więcej, że ona wyznacza, co jest szkodliwe, a co nie. Ona wyznacza, co jest mową nienawiści. Zresztą pamiętajcie sprawę z posiłk- pamiętacie sprawę z posiłkami na kolei, że darmowe posiłki należą się wyłącznie kobietom. Wyobraźmy sobie sytuację w drugą stronę, jakby to wyglądało? No skandalicznie. Ale czy to koniec dyskryminacji mężczyzn? Nie, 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 posłuchajcie. Szanowni Państwo, uprzejmie informujemy, że Zarząd Spółki Koleje Mazowieckie K M Spółka z o o w dniu szóstego marca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku podjął uchwałę w sprawie wypłaty wszystkim kobietom zatrudnionym w spółce Koleje Mazowieckie jednorazowej premii w wysokości stu pięćdziesięciu złotych brutto według stanu zatrudnienia na dzień podjęcia uchwały. Jednorazowa premia zostanie wypłacona do dnia dwunastego marca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Wychodzi na to, że premia ze względu na płeć w drugą stronę jest całkiem spoko i niedobra jest o tym mówić. Tutaj pokażę Wam wypowiedź konserwatywnej feministki, która nie powiem, że mnie delikatnie nie zszokowała.
Uważam, że należę do konserwatywnych feministek i nie zgadzam się z paniami. Jako konserwatywna feministka z moimi koleżankami realizuję programy, realizuję programy rządowe, które dotyczą sytuacji kobiet. I przez osiem lat rządów Prawa i Sprawiedliwości sytuacja kobiet na rynku pracy uległa poprawie zdecydowanej. W zasadzie w obszarze opieki nad dziećmi ułatwień też uległa poprawie i mało tego, nie walczymy z mężczyznami, my mężczyzn kochamy. I oni nas, drogie lewicowe feministki.
Słyszeliście ten krzyk rozpaczy w tle? No ja też słyszałam. Myślę, że przechodzimy ze skrajności w skrajność, bo według mnie jako obie płcie powinniśmy się uzupełniać, dzięki czemu stworzymy jedność. Nie powinniśmy sobie skakać do gardeł, nie powinniśmy umniejszać drugiej stronie, nie powinniśmy toczyć wojen. Moim zdaniem ze względu na płeć się różnimy. Każdy z nas ma inne predyspozycje. One się oczywiście zacierają, co świadczy o tym, że mimo krzykaczek staramy się rozwijać i nie stać w miejscu, gdzie chłop był wołem do roboty, a kobieta niewykształconą kurą domową. Takie czasy minęły, z czego ja się bardzo cieszę. Dzięki temu możemy tworzyć partnerstwo i się uzupełniać i wspierać w różnych dziedzinach życia. Model samej rodziny nawet zaczyna się pomalutku zmieniać. Mamy już wiele przypadków, gdzie kobieta realizuje się zawodowo, a mężczyzna zajmuje się opieką nad dzieckiem, ponieważ ekonomicznie dla tej rodziny jest to bardziej opłacalne. I zamiast wspierać mężczyzn w tym, żeby byli świetnymi ojcami i mężami, tak jak wspieramy kobiety w tym, żeby się rozwijały, to my tych mężczyzn gdzieś zaczęliśmy deptać. Teraz wychowujemy nowe pokolenia nowymi metodami wychowawczymi. Staramy się nie popełniać błędów z przeszłości. Do czego nas to doprowadzi? No ciężko stwierdzić. Pozostaje nam tylko wierzyć, że jesteśmy na dobrej drodze. Dajcie znać, kochani, co myślicie o prawach mężczyzn w Polsce. Jakie mają prawa, których nie mają kobiety? I czy tak naprawdę wszyscy mężczyźni są źli, a wszystkie kobiety są dobre? Czekam na wasze opinie w komentarzach, a ja was buziam. Pa!